Nie pierwszy raz Nidzica okazała się teatralnym miastem korzystającym ze wspaniałych ofert w ramach programu Lato w Teatrze.
Program Lato w Teatrze to program, który ma w tym roku swoją 15. edycję i jego główną częścią jest konkurs grantowy, w ramach którego w całej Polsce odbywają się warsztaty dla dzieci i młodzieży, dwutygodniowe warsztaty kończące się pokazem teatralnym. A dodatkową jego częścią, która funkcjonuje od 2011 roku, są podróże namiotu cyrkowego.
I właśnie Nidzica polubiła namiot cyrkowy, a przede wszystkim wydarzenia, które pod jego dachem się odbywają.
Jesteśmy w Nidzicy z piątym już tytułem, który jest grany na tej mobilnej scenie Instytutu Teatralnego, bo to właśnie Instytut Teatralny prowadzi od 15 lat program Lato w Teatrze. Jest finansowany przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego i to pozwala nam jeździć po małych miejscowościach, które nie mają teatrów, prezentować spektakle familijne dla osób, które na co dzień nie mogą pójść do teatru. Przywozimy namiot cyrkowy po to, żeby tam odbywały się spektakle.
Mobilna scena teatralna, którą jest namiot, zapewne dla najmłodszych jest atrakcją samą w sobie, bo któż nie lubi emocji w namiocie? To taki atrybut wakacji i lat. A i wykonawcy dają gwarancję autentyzmu, gdyż łączą się niemalże międzykulturowo, dając z siebie wszystko w spektaklu Jak przestałem być idealny.
Po raz pierwszy jesteśmy w tym roku ze spektaklem Jak przestałem być idealny, który wytworzyliśmy, wyprodukowaliśmy razem z Teatrem 21. To bardzo wyjątkowy teatr, bo jego aktorami są przede wszystkim osoby z niepełnosprawnościami. Głównie osoby z zespołem Downa, ale też osoby z autyzmem. Są na scenie, są z nimi też cyrkowcy, są z nimi aktorzy dramatyczni różnych scen z całej Polski.
Nie tylko scena wyjątkowa, teatr wyjątkowy, ale przesłanie też nietuzinkowe, szczególnie w naszych czasach, kiedy każdy chce być perfekcyjny i idealny.
I wspólnie stworzyli spektakl, który opowiada o tym, jak tworzyła się historia odmienności, jak tworzyło się i zmieniały się kanony tego, że coś nazywamy idealnym, pięknym.
Pada słowo piękny, a kanon piękna też się zmienia. Choć jest to właściwość bytu wynikająca z zachowania proporcji i harmonii, to chciałoby się za słowami Norwida z Promethidiona powiedzieć: piękno jest kształtem miłości. Oprócz przesłania pojawiają się walory estetyki, barw i świetnej muzyki zespołu Pokusa granej na żywo. Walorem spektaklu jest szerokie spektrum odbiorców.
Dla rodzin, dla dzieci od 7 roku życia, ale naprawdę dla osób od 7 do 101 lat. Każdy może coś z tego dla siebie wziąć.
Frekwencja, zainteresowanie i żywe reakcje wskazywałyby, że była to dobra oferta Instytutu Teatralnego imienia Zbigniewa Raszewskiego, szczególnie dla miast, w których nie ma prawdziwych teatrów. Wzajemna współpraca kolejny raz wypadła na piątkę.
I wielkie dzięki dla Urzędu Gminy Nidzica, bo to z nimi mogliśmy współorganizować to wydarzenie.
A wydarzenia teatralne wniosły wielkie urozmaicenie i atrakcje podczas tegorocznych pięciodniowych Dni Nidzicy.